Ode mnie do miłego. Najchętniej w pałac oglądałbym cię nieżywego. Wpierdol dla ciebie należy się z urzędu. Obawiam się, że w twej historii nie ma happy endu. Weź to zaksięguj, jeszcze się spotkamy. Moi ludzie w akcie zemsty przyniosą ci tulipany. Kurwo, wyglądasz, jakby cię zdjęli z krzyża. Chada powrócił i znów będzie poniżał. Ty nie zbliżaj się do mnie, synu, weź odbij. Całym sercem wciąż gram tą nutę dla patologii. Ty zastanów się, brat, kiedy równasz do zera. Lepszy ziom, skromny dom niż ekskluzywna cela. No i znów się ośmielam z tymi, co mi sprzyjają. Wspólnie cisnąć z kurwami, które na nas czekają. Jak towar na ulicach, nie jestem tu od wczoraj. Nie liczę na oklaski, sfałszowane 100 lat. Przygotuj się na piekło i kibicuj mi, bratku. Ja zawsze trzymam kciuki za wspólny chód w poświatku. Jak towar na ulicach, nie jestem tu od wczoraj. Nie liczę na oklaski, sfałszowane 100 lat. Przygotuj się na piekło i kibicuj mi, bratku. Ja zawsze trzymam kciuki za wspólny chód w poświatku.
Mniej przyjaciół, więcej wrogów. I tak do przodu idę ciągle, bo mam kurwa jeden bardzo ważny powód.
Grywa się złotem, my robimy robotę. U nas bieda nie piszczy, gramy swoje od dawna i nie damy się zniszczyć. Czuję uliczny instynkt, wiem, że zgoda to wszystko. Żaden człowiek mi nie da odejść tutaj z walizką. Moi ludzie są blisko, zrób rachunek sumienia. Wspólny projekt na blokach, efekt porozumienia. Mamy w genach ten klimat, całe życie z muzyką. Może innych to dzieli, ale nas łączy. Tego kichą nie nazwiesz, tutaj nie będzie plamy. Nikt nikogo nie szczyści, my za dobrze się znamy. Tamci rozczarowani, mówili czarna owca. Teraz ja jadę furą, oni gdzieś na detoksach. Efekt porozumienia, to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy. Efekt porozumienia, to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy.
Weź się zaloguj, na jakimś forum napisz, że Chada to ten skurwiel, że taki owaki, że w ich mu pisze teksty, że ciągle się użala. Mój środkowy palec jasno ci tłumaczy: pierdalaj, ja cię uwalam już w pierwszej rundzie, śmieciu. A to, co mam na dłoniach, to nie jest ketchup, dzieciu. Ty na zapleczu obgryzasz se paznokcie, ja łamię wizerunek marnego rapu, chłopcze. Możesz się wkurwiać, lecz tak pomiędzy nami nie chciałbyś patrzeć na świat moimi oczami. Mam za plecami ludzi, co niosą swoją pomoc. Jak wbijamy do studia, to mikrofony płoną. Ty za zasłoną strachu wciąż nucisz swoje ratuj. Dzieciaki na osiedlach chcą więcej mego rapu. Jak towar na ulicach, nie jestem tu od wczoraj. Nie liczę na oklaski, sfałszowane 100 lat. Przygotuj się na piekło i kibicuj mi, bratku. Ja zawsze trzymam kciuki za wspólny chód w poświatku. Jak towar na ulicach, nie jestem tu od wczoraj. Nie liczę na oklaski, sfałszowane 100 lat. Przygotuj się na piekło i kibicuj mi, bratku. Ja zawsze trzymam kciuki za wspólny chód w poświatku.
To nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy. Efekt porozumienia to nie gówno dla wszystkich na tych bitach. Znów posypią się iskry, towar czysty jak nigdy, który bierzesz i kruszysz, lecz uważaj, to nie dla słabeuszy.
Ziomuś, wypisuj, co zechcesz, co zechcesz.